Widzicie sami, Lord Mroku powrócił. Ale zaraz, przecież wy nie wiecie, kto to jest Lord Mroku. Może nawet nie znacie mnie. Pozwólcie więc, że zacznę od początku. Cześć, jestem Roza. Na co dzień mieszkam w mieście, ale na wakacje zawsze przyjeżdżam tu, do mojego domku na wsi. Uwielbiam tu przebywać, bo dookoła jest tak pięknie. Spójrzcie sami na te piękne łąki z kolorowymi kwiatami, pola porośnięte złotą pszenicą i jeziora z krystalicznie czystą wodą. Muszę przyznać, że kiedyś takie widoki miałam za nic. Ale wszystko się zmieniło. Jakiś czas temu przeżyłam przygodę, w jaką aż trudno uwierzyć. Wraz z kolegą w szkole znaleźliśmy przejście do innego wymiaru, a tam zero cywilizacji. Musieliśmy sobie radzić zupełnie bez niczego. To nauczyło nas, jak ważna może być każda gałąź czy kamień. Ale dzisiaj nie o tym. Pewnie kiedyś opowiem wam jeszcze całą tę historię, jednak teraz najważniejsze jest to, że mój wróg z innego wymiaru powrócił. Lord Mroku, tak o sobie mówi. Nadęty jegomość z przerośniętym ego. Zjawił się tu wczoraj i... A zresztą, co będę wam opowiadać? Wszystko wyłapała kamera. Co, zdziwieni, że niby wieś, a tu monitoring 24H. Jak kiedyś o poranku wypełzniecie zaspani na ganek, tylko po to, by wpaść wprost w objęcia creepera, to też zainstalujecie kamerkę na każdym rogu. Chodźcie, pokażę wam, co się nagrało. Telewizorek cyk i mamy. Był już późny wieczór i patrzcie. Najpierw ogień, a zaraz potem zaczyna pojawiać się portal. Tu przyspieszę, bo trochę mu to wnikanie zajęło, ale patrzcie dalej. Portal się aktywuje, a z niego wychodzi on, Lord Mroku. Wyraźnie się cieszy, pewnie sporo się napracował, żeby dostać się do naszego wymiaru. Znowu przewinę, bo tylko łaził trochę tam i z powrotem. Pewnie mnie szukał. W końcu zainteresował się moim traktorem. Taki już jest, interesuje go wszystko, co mechaniczne. A później wykorzystuje, czego się nauczył, do tworzenia tych swoich gierek i pułapek. Ja w tym czasie wracałam właśnie z imprezki urodzinowej u Willa.
Aż tu nagle prawie mnie w ziemię wbiło. Na trawniku tuż przed moim domem szaleje pożar i stoi jakaś mroczna twierdza. Pognałam do domu ile sił w nogach i tam oczywiście natknęłam się na niego. Lord Broku. Tak, tak, nie przesłyszeliście się. Powiedziałam Broku. Jakoś nie wiem czemu, ale ta ksywa mi do niego pasuje. W każdym razie stoi tam i zaczyna coś do mnie nawijać. O próbach, wyzwaniach, że to co było to się nie liczy, że muszę przejść jego nowe próby. Nawydziwiał, namachał się rękoma i stanęło na tym, że jak nie podejmę jego wyzwań, to zniewoli nasz świat, zaczynając od sąsiedniej wioski. Cóż, musiałam się zgodzić. Zostawił ten kontrakt. I mówiąc krótko, za każdym razem, gdy portal się aktywuje, muszę do niego wejść, a on przeniesie mnie w miejsce wyzwania. Tyle z konkretów, a reszta to jego przechwałki. Ile to nauczył się o naszym świecie i jak zmyślne wyzwania pozwoliło mu to opracować. Nie mam pojęcia, co on knuje, ale czuję, że łatwo nie będzie. Mam nadzieję, że będziesz mi kibicować w każdym wyzwaniu. To na pewno doda mi sił. Żeby nie przegapić żadnej z prób, wciśnij subskrypcję i dzwoneczek. No i trzymaj za mnie kciuki, dając łapkę w górę. Do zobaczenia, pa!